Jeszcze raz?
Podsumuj spotkanie.
No mecz walki, tak jak było widać. Yy, spodziewaliśmy się ciężkiego spotkania. Yy, mieliśmy swoje sytuacje. Yy, myślę, że zabiło nas dzisiaj to, że nie strzeliliśmy sytuacji swoich, yy, które mieliśmy i, i to zdecydowało, że ten mecz skończył się tak, a nie inaczej. Myślę, że wystarczyło w tym meczu strzelić bramkę jako pierwsi i, i ten mecz rozstrzygnąłby się na naszą korzyść, także, także tutaj myślę, że to był, to był jakby decydujące, że, że no nie strzeliliśmy swoich sytuacji po prostu.
Było wiadomo, że to będzie mecz walki i to się potwierdziło na boisku. No dzisiaj akurat troszeczkę mieliśmy szczęścia, bo Bałtyk to jest naprawdę dobry zespół. Moim zdaniem no, w drugiej połowie mieliśmy jeszcze dwie, trzy sytuacje, które mieliśmy skończyć bramką i byłby spokojniejszy mecz. Jak to derby, do końca trzymały w napięciu, na pewno dla kibiców też bardzo ciekawy mecz, nie było jakiejś tam wyrach yy, obrony, tylko gra do przodu, z jednej i z drugiej strony.
No bardzo otwarte spotkanie, tak?
Tak, tak, tak.